Witajcie serdecznie, tu Paweł. Mój drugi filmik, podcast to będzie kolejny. Tak jak obiecałem, chciałem Wam przedstawić kilka fajnych założeń na temat, jak urządzić ogród w tanim kosztem, praktycznie za darmo. No fakt faktem, coś tam będzie kosztowało, ale nie drogo. No wiecie, założenie ogrodu, wszyscy, którzy posiadają ogród, wiedzą, że to kosztuje. Rośliny, podłoże, ściółki, różnego rodzaju maty. No wszystko to wiąże z sobą duże koszta, nie oszukujmy się, nawierzchnie i inne takie rzeczy. No przede wszystkim zaaranżowanie, zaprojektowanie wszystkiego, no to jest koszt rzędu nawet kilku tysięcy złotych, kilkudziesięciu tysięcy złotych. No ja Wam powiem troszeczkę, jak obniżyć te koszty, a jak zrobić na przykład część rzeczy zupełnie za darmo, no i mieć z tego fajną satysfakcję i frajdę. No ja nie należę do osób zamożnych, wszyscy, którzy mnie znają, wiedzą, że żyję skromnie i swój ogród prowadzę praktycznie w sposób tani. Co to znaczy? No, większość roślin staram się rozmnażać sam. Staram się zamawiać rośliny z internetu, z różnych szkółek. Sklepy raczej omijam, bo w sklepach są zazwyczaj ceny z kosmosu, są to ceny droższe, które sklep musi narzucić marżę, żeby istnieć, no to jest logiczne. Dlatego wolę kupywać materiał roślinny w szkółkach, po prostu bezpośrednio u producenta, to i tak dużo mi zaoszczędzi. Ale od początku chciałbym zwrócić uwagę na pierwszy taki fajny temat, co był modny, wydaje się nam, że jest modny dalej, no ale niestety przechodzi do lamusa. Jest to tak zwany recykling. Swojego czasu fala przeszła przez polskie ogrody. Słuchajcie, meble z palet, sam się dałem skusić na to. Na chwilę obecną uważam to za dramat. Naprawdę, jeden wielki dramat. Owszem, recykling może być, jak najbardziej, ale użyty z głową. Przede wszystkim, jeśli chcemy użyć palet, wykorzystajmy z nich deski, zbijmy skrzynię, ale popracujmy z tym drewnem. Scheblujmy go ładnie, pomalujmy, odświeżmy albo postarzmy. Są różne sposoby, ale żeby nie było to takie toporne, takie wiecie, że tak jakby to wyszło na przykład bezpośrednio z magazynu, ułożona paleta na palecie, no to nie wygląda fajnie. Na chwilę obecną już nie. To odchodzi do lamusa. Teraz chodzi w ogrodzie, żeby go zmiękczyć, żeby ten ogród i nasze meble ogrodowe były takie przytulne, a nie toporne. Podarujmy sobie troszeczkę takiej radości, nie? I tak te skrzynie, żeby miały wygląd skrzyń prawdziwych, a nie po prostu zbitych palet, takiego pójścia na łatwiznę. Druga rzecz w tym recyklingu.
Jak dla mnie dramatyczne są, no sorry, może komuś się to podoba, mi osobiście nie. Donice z wykorzystaniem cementu, ewentualnie gipsu, słuchajcie, no to jest naprawdę już przesada delikatna. Według mnie, no nie wygląda to fajnie, beton odchodzi całkowicie z mody, no. Był modny 6-5 lat temu, to był na to szał. Na chwilę obecną, tak jak mówiłem wcześniej, ogród ma się kojarzyć z miękkością, ma być miękki. Beton nadaje mu toporności, takiej sztywności, takiego zimna. A nie o to nam chodzi. My na chwilę obecną mamy, sami widzimy, co się dzieje, mamy bardzo dużo problemów. Ogród ma nas ukoić, tak? Jeśli go już zakładamy, zakładajmy go, ale zakładajmy go w ten sposób, żeby on po prostu koił nasze zmysły, działał na nie przede wszystkim. Węch, wzrok, słuch, dotyk. Wszystko to możemy uzyskać poprzez dopasowanie odpowiednich czynników roślinności nawierzchni, ale to o tym później w kolejnym podcaście. Co jeśli mamy na przykład, jest taka zasada, ja na przykład kupując tutaj ten domek, remont, budowa, no i co, została kupa gruzu. No i co zrobić z tą kupą gruzu? No do lasu nie wywieziesz. Na śmietnisko ciężko oddać, no jak się nie ma przyczepy, nie ma się transportu, to to jest bida. No to wpadliśmy na pomysł, że zrobimy skalniak. Rośliny, które rosną na skalniaku, słuchajcie, znoszą znakomicie warunki gruzowe. One rosną w przyrodzie, w naturze, rosną gdzie? Na skałach. To wystarczy dosłownie odrobina ziemi, on się zakorzeni, puści korzonki. Mają płytki system korzeniowy, więc one sobie pójdą centralnie po tym gruzie. Ten gruz rzucamy na kupę, słuchajcie, ja łopatą waliłem, <laughs> nie pierniczyłem się w tańcu, formowałem górę, formowałem takie spady różnego rodzaju piętra, a później zasypywałem to piachem zmieszanym z ziemią. Ziemią oczywiście, którą ukopałem sobie za stodoły. No i powstał fajny skalniak. Później pokażę Wam zdjęcia, będą tam wklejone w tym filmiku tego mojego skalniaka, który powstał na gruzie. Do tego wiatr przyniósł mi jeszcze taką małą niespodziankę, bo nasiona nie zapominajek. I w maju, czerwcu skalniak wygląda obłędnie. Kwitną na nim rozchodniki, rojniki, nie zapominajek łan, no po prostu jest bajka. Do tego kamienie, skałki wziąłem z tej ściany, <laughs> co jest z tyłu za mną. To jest naturalny budulec tego domu, więc przy rozbiórce tych kamieni miałem kupę. To jest tak zwana opoka, znany szaniec, wapień taki świętokrzyski, wydobywany tutaj niedaleko po sąsiedzku, bo tak dawniej budowali domy, więc skalniak kosztował mnie nic. <laughs> Zostają cegły.
Różnego rodzaju bloczki, co z nich można zrobić. Oczywiście można zrobić paleniska, można zrobić różnego rodzaju patio, nawierzchnie, obrzeża ogrodowe. No to jest po prostu materiał, który można wykorzystać wszędzie i zawsze się sprawdzi, zawsze będzie ładny, a z czasem nabierze tylko smaku i nabierze tylko takiego kolorytu, takiej patyną się pokryje. To właśnie w ogrodzie lubię. Że ogród, jak dodamy dodatki, słuchajcie, to ogród robi nam się taki starszy, taki wyrazisty. A wiemy sami, że ogrody tworzy się latami. To nie jest tak, że posadzimy sobie kilka krzewów róż, posadzimy sobie kilka tam bylin, krzaczków, iglastych, liściastych i mamy już ogród. Nie, ogród, moi kochani, tworzy się latami. Ogród, żeby był taki piękny, dojrzały, minimum 15-20 lat. Wtedy możemy mówić o ogrodzie. I te ogrody możecie podziwiać w telewizji, na przykład w Roku w ogrodzie, w Mai w ogrodzie. Są naprawdę piękne ogrody, piękne, piękne, piękne. Jeszcze raz piękne, włożone dużo pracy, dużo kunsztu, ale ludzie też, wykonując ich sami, uczyli się na błędach. Ja tych błędów na chwilę obecną chcę wam powiedzieć, żebyście nie popełniali. I jak to zrobić? No, przede wszystkim budujemy dom. Pierwsza podstawowa zasada. Mamy do dyspozycji ciężki sprzęt. No, trzeba wykopać fundamenty. Ale możemy poprosić pana, operatora koparki, aby tą glebę, którą mamy na miejscu budowy domu, nam wykorytował, tak, i wywiózł obok. Odłożył sobie, gleba sobie będzie czekała, my sobie dom wybudujemy, bo logiczne, że dom jest ważniejszy od ogrodu, no bo musimy gdzieś mieszkać, no w ogrodzie raczej nie będziemy mieszkać zimą, nie? No to bierzemy tą ziemię, wykorytujemy, odkładamy żyzna warstwa gleby tak zwana. Ona, słuchajcie, jest naprawdę jedną z droższych rzeczy, którą musimy kupić do ogrodu, jeśli chcemy go założyć. Wyrównać. Oczywiście, jeśli ktoś sobie ma życzenie, może, a nie musi. Ja na przykład do robienia swojego ogrodu wykorzystałem rzeźbę terenu i to mi wystarczyło. Tu było jedno wielkie chaszczowisko, ja sobie to kosiłem, dosiewałem troszeczkę trawy i na chwilę obecną nie mam trawnika, ja mam taką łąkę. Tam tu rośnie wszystko, tu rosną mniszki lekarskie, które pięknie kwitną na wiosnę. Tu rosną stokrotki, koniczyna, bo też dosiałem, bo miałem pszczoły, które miały świetny użytek z tego, pożytek, zbierały sobie nektar. Taki przyjazny ogród. No, plus tego, słuchajcie, jest taki, że nie musicie często kosić, tak? Bo jak widzicie, że te kwiaty kwitną, to wam jest po prostu szkoda, tak? Latają sobie pszczoły, motyle, zbierają sobie pyłek i jest gitarka. O glebie. Tą glebę ściągamy, odkładamy w miejsce. Po wybudowaniu domu są takie specjalne sita, które możemy sobie wypożyczyć albo sami wypożyczyć, albo sami zrobić. Bierzemy te sita, przeszywamy tą ziemię z chwastów uciążliwych, na przykład z perzu, bo tam zawsze będzie pokrzywy, różnego rodzaju takie kamienie, gruz, bryłki, różne takie inne rzeczy.
No i mamy czystą glebę. Glebę mamy jeszcze, to jest taka zaleta, wam powiem, moi mili, że ta gleba, którą my używamy w tym momencie, jest glebą mateczną z danego miejsca, czyli ona już ma swoją biologię, tak? Nie mieszamy biologii, mikroelementów, drobnoustrojów z innego miejsca, na przykład z jakiegoś lasu, tylko mamy po prostu swoją i wszystkie bakterie <laughs> w swoim sosie są. <laughs> Taka jest prawda. No. I w tym momencie no, gleba jest fajna, tak? Możemy dodać do niej obornika, możemy dodać do niej kompostu, wzmocnić ją w jakieś różnego rodzaju składniki odżywcze, mineralne i mamy bardzo fajną, przyzwoitą glebę, przede wszystkim swoją, za którą wydaliśmy ile? Nic, bo jest po prostu nasza. Co dalej? No? Kiedy mamy tą glebę, pan z koparką nam ściągnął tą glebę, może marzy nam się sad. Może marzy nam się, słuchajcie, staw kąpielowy, może marzy nam się oczko wodne. Jak najbardziej możemy to zrobić, słuchajcie. Poprośmy pana, żeby wykopał nam na przykład nieckę pod oczko wodne. Jemu zapłacicie 200-300 zł. Może nawet nie, może za przysłowiową flaszkę, jak się zgodzi. Albo zrobi to po prostu z przyjemności, bo na przykład się polubicie czy zaprzyjaźnicie. I wówczas wykopanie stawu, najęcie koparki, to wszystko macie, wykopanie fundamentów, wykopanie stawu, czy tam jakieś niecki, wgłębnika, wszystko to macie w jednym, tak? I z pewnością dużo, dużo na tym zaoszczędzicie. Taką fajną też rzeczą jest ściółka. Ściółkę możecie sobie robić sami, tak jak ja to robię. Możecie sobie kupywać w Castoramach, w Obi, w różnych takich marketach budowlanych. Ale ja Wam polecę coś innego. Jeśli macie gdzieś obok siebie tartaki, idźcie, zadzwońcie, zapytajcie się. Zazwyczaj panowie jak w tartaku robią deski, czy tam krokwie, korują to drzewo, ściągają skórę z drzewa. I ta kora jest u nich odpadem. Poproście, czy możecie sobie zabrać za symboliczną cenę. Zapytajcie się, a może wam odda pan za darmo. Zapłaćcie tylko za transport, ale szukajcie zawsze w miejscu najbliższym waszego miejsca zamieszkania, bo chodzi, moi drodzy, o transport. Transport kosztuje. Widzicie, ceny ropy wywindowały. Taniej na razie nie będzie. Miejmy nadzieję, że ta sytuacja się nam uspokoi, ale musimy mieć to zawsze na uwadze. Przede wszystkim kupujemy rzeczy, sprowadzamy rzeczy, te, co mamy w pobliżu. Nie, jeśli mieszkamy na przykład pod Krakowem, nie ściągamy kamienia z Sudetów, ściągamy go z Karpat albo z Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Budujemy to tym, co mamy, co daje nam Natura, tak? Co mamy na wyciągnięcie ręki, z tego korzystajmy też, na tym dużo zaoszczędzimy. Kolejną taką rzeczą fajną, czy fajną, niefajną, są porady fachowców. Jeśli nie mamy zielonego pojęcia o planowaniu ogrodu, jeśli nie mamy zielonego pojęcia o wykonaniu tego ogrodu, jeśli nie mamy zielonego pojęcia o roślinach, proszę Was, nie róbcie tego błędu, nie uczcie się na nich. Tak się to mówi w przysłowiu, uczę się na błędach. No Boże, uczę się. Ale dużo tracę. Rośliny kosztują. Nie każda roślina urośnie Wam w suchym stanowisku. Nie każda roślina urośnie Wam w stanowisku mokrym. Nie każda roślina urośnie Wam w cieniu czy w słońcu. Rośliny są bardzo drogie. Musicie na to mieć patrzenie. Według mnie lepiej zatrudnić, dajmy na to, jakiegoś architekta krajobrazu, a tu nie polecam, polecam bardziej ogrodników, bo architekci krajobrazu są znakomici do budowania ogrodów ogromnych, przestrzeni urbanistycznych. Oni są tak kształceni, żeby po prostu wykonywać piękne założenia urbanistyczne, tak w miastach, parki, skwerki. Owszem, moi drodzy, są to ludzie, którzy mają naprawdę ogromną wiedzę. Tu nie będę zaprzeczał. Ale po prostu nie czują tak roślinności, jak czują to ogrodnicy. Ogrodnik naprawdę z pocałowaniem ręki zaplanuje Wam ogród, zaplanuje Wam rabatę, powie co, gdzie i jak ma rosnąć, naszkicuje, zapisze, zrobi notatki, wy się dokształcicie. I już macie taki rys, tak? Wiecie, co ma rosnąć, gdzie i jak rosnąć, tak? Jak o daną roślinę dbać. Może nawet zrobić Wam wykaz roślin, które macie sobie posadzić, macie sobie zakupić w szkółce. Pamiętajcie, szkółki, internet, jest bardzo dużo grup. Ja prowadzę na przykład na Facebooku taką grupę Ogród za darmo, za grosze. Zapraszam do lajkowania, jeśli chcecie, jeśli nie, no to jest pełno takich grup. Na tych grupach się ludzie wymieniają roślinami, sprzedają za... Mamy nadwyżkę, no to sprzedamy, tak? No to sprzedają za jakieś drobne tam symboliczne kwoty i oni z tego się cieszą, korzystają. Naprawdę bardzo fajna sprawa. Szukajcie takich grup na Facebooku, bo jest ich naprawdę sporo. I naprawdę w fajnej cenie możecie kupić świetne rośliny w dobrej jakości, naprawdę. Ale też uważajcie na oszustów, bo ludzie lubią naciągać. <laughs> Rośliny, moi drodzy, temat rzeka, to co lubimy najbardziej. Jak je pozyskujemy? Przede wszystkim robimy renament. To, co mamy na działce, tak? Jakieś mamy starodrzewie, Jakieś może krzewy po poprzednich właścicielach, może samosiejki, jakieś brzozy, sosny, no bo to wszędzie rośnie praktycznie. I możemy wtopić w to tło, które mamy już, tak? Znakomity ogród. I wtedy zaoszczędzamy dużo pieniędzy na różnego rodzaju żywopłotach i innych takich rzeczach, które no, są potrzebne w ogrodzie, ale no, są czasochłonne, no i są kosztowne. Po prostu my to mamy, tak, większe drzewo, na przykład jak rosną lipy gdzieś większe, czy jak jawor, dąb. Nie, nie musimy ich wycinać, przede wszystkim, bo one były tu wcześniej od nas. Zostawmy je, zaopiekujmy się tymi drzewami. A one się nam z pewnością odwdzięczą, no bo na działce nasłonecznionej, słuchajcie, nie ma nic lepszego jak piękne, wielkie drzewa. No ja mam na przykład u siebie dwa olbrzymie jawory, pod którymi toczy się życie letnie. Wszystkich gości, którzy do mnie przyjeżdżają, wszystkich moich znajomych, przyjaciół. Tam po prostu siedzimy, bo latem jest po prostu taki cień, że hej. Roślinki jeszcze, moi drodzy, skąd pozyskujemy? Pozyskać rośliny możemy z kompostowników działkowych. <laughs> To było moje ulubione zajęcie, słuchajcie. Jakie ja tam odmiany wynajdowałem, no bo ludzie wyrzucali nadmiar, tak? Idę sobie, no patrz, leży fajna karpa piwoni, fajna karpa irysów, leży fajna karpa astrów nowoangielskich. No to słuchajcie, no aż korci człowieka, żeby to wziąć. Sobie dać temu drugie życie, podzielić na części, a dzielenie bylin to jest naprawdę łatwizna, bo po prostu albo je rozrywamy, albo tniemy nożem i wsadzamy, i sadzimy. Pamiętajcie, sadzimy zawsze grupami minimum po 5, po 7, zawsze nie parzyście, zawsze nie parzyście. Pamiętajcie, bo wtedy mamy fajny efekt. Od razu mamy fajną plamę, tak? Skąd jeszcze? Można na przykład sobie zebrać nasiona ze spaceru, na przykład jakaś roślina nam się podoba, tylko musimy wiedzieć, czy jest pod ochroną, czy nie, ale raczej nasiona możemy zbierać, nie ma chyba jakiegoś, nie jest to ograniczone przepisami prawnymi, jeśli jest, to proszę mnie poprawić, ale na przykład przegorzany u mnie pięknie sobie rosną w naturze, to sobie zbieram zawsze nasionka, jak jestem na spacerze, firletki łąkowe, dużo takich roślin jest ciekawych, złoczenie i po prostu sobie je wysiewam, no i wprowadzam do ogrodu. Co by tu wam jeszcze powiedzieć, podpowiedzieć? A, odnośnie, słuchajcie, jeszcze ściółki. Ostatnio byłem na spacerze i znalazłem fajny taki lasek sosnowy. Po ostatnich wichurach, które nam tak dokuczały, naleciało pełno szyszek, słuchajcie. Z tych szyszek przecież można zrobić tak fajną ściółkę. Patrzcie, kupujecie korę z tartaku, rozsypujecie do tego jeszcze szyszki, na przykład na tych Na wrzosowiskach, czy na rabatach kwaśnolubnych, czy nawet na takich skalniakach płaskich, już daje Wam to fajny efekt. Do tego idziecie do lasu, weźmiecie sobie kawałek jakiegoś starego drewna, jakiegoś korzenia, ułożycie sobie, nie będzie to ozdoba trwała, ale zawsze będzie to jakaś ozdoba, która zaciekawi, zaintryguje i będzie przede wszystkim oryginalna, tak? Po drugiej takiej nie znajdziecie. Ona sobie z czasem mchem porośnie, da schronienie owadom różnego rodzaju, chrząszczom, czy tam jakimś wijom, stonogom. One są pożyteczne, bo w ogrodzie nie ma czegoś takiego, że coś jest niepożyteczne. Ogród jest życiem i ogród z sobą współżyje. Ogród jest jedną wielką symbiozą, tak? Więc tępiąc mszyce, no to pszczoły na przykład nie mają pożytku ze spadzi, tak? <laughs> I to tak się wszystko zapętla, zapętla, zapętla. No i największym szkodnikiem jesteśmy my ludzie. No, nie oszukujmy się, taka jest prawda, bo nam to wszystko przeszkadza. Dobrze, to na tyle bym chciał Wam powiedzieć. A, jeszcze jedno, słuchajcie. Dużo osób na grupach tak pyta, jak zrobić na przykład tanie obrzeża do rabat. Żeby fajnie to wszystko, wiecie, zrobić takie ramy, żeby oddzielić ogród, rabaty od trawnika. Wiecie, co ja wykorzystałem? Kamień rozbiórkowy i wykorzystałem stemple sosnowe. Słuchajcie, stemple sosnowe to jest tak znakomita rzecz, tak przyjemna, tak się z tym pracuje znakomicie. W ogóle to nie wymaga pracy. Bo bierzecie taki stempel, delikatnie <laughs> miejsce pod obrzeże przekopujecie motyką, robicie zagłębienie, wsadzacie ten stempel i macie piękne obrzeże, słuchajcie. Chcecie kosić, podnosicie, przekaszacie, jest rewelacja. Polecam Wam to. Dobra, o ogrodzie za darmo i w tani sposób skończyłem. A teraz pokażę Wam pudełko radości. Słuchajcie, nasiona, mam tu po prostu tyle nasion. Dzisiaj byłem na zakupach. Zobaczcie, warzywa. Za niedługo będziemy wysiewać warzywa. Już jest czas w sumie na wysiewy pietruszki, marchwi, kopru. Ja sprawdziłem sobie to już kilka razy i powiem Wam szczerze, że najlepszy koper mam, jak wysieję go w marcu. Jak są jeszcze przymrozki, jak te nasiona przymarzną troszeczkę, on wtedy wybije mi, jak się tylko gleba ociepli, on wybija z siłą taką, że hej. I powiem Wam, że jest z niego wtedy użytek znacznie lepszy niż wysiewam drugi rzut kopru. Teraz kupiłem koper taki, teraz Wam pokażę, tylko sobie obrócę. Kupiłem sobie koper, który się ścina. Powiem Wam odmianę, który się ścina i on sobie odrasta, czyli taki jak bylina czy coś, no.
Monarch, koper Monarch. Zobaczcie sobie, tu do kamery dam. To jest taki koperek, który zetniemy. On jest tylko na zielone, tak? Na przykład do ziemniaczków, do jakichś zup ścinamy. On sobie odrasta, nie musimy go wyrywać, nie idzie w baldachy. To jest bardzo ważne, bo ten koper, co idzie w baldachy, też mam. Z takich ciekawych rzeczy jeszcze, co bym chciał teraz uprawiać w tym roku. Z nowości, bo zazwyczaj kapustnych nie uprawiam, ale zazwyczaj nie mam na to czasu, ale teraz się pobawię. To będą brukselki. Sobie je wysieję za niedługo i przepikuję do ziemi, albo bezpośrednio do gruntu wysieję, bo wiem, że mi wzejdą mi. O, widzicie, brukselka i tak daje owoce gdzieś dopiero październik, listopad, ona też taka jest późna, bo ładne kuleczki, to jest odmiana Dolores F1. Pani w sklepie ogrodniczym mówiła, że jest znakomita, bardzo fajna, ludzie sobie chwalą. Przy zakupie nasion, moi drodzy, zawsze zwracajcie uwagę na datę ważności. Zwracajcie uwagę, czy data nie jest przebita, bo większość nasion, słuchajcie, one nie są utylizowane, są przesypywane i po prostu mieszane. I później mamy tak, że kupimy 4 paczki nasion rzodkiew, Boże, pietruszki, może być i rzodkiewka. No i po prostu żaden nam nie zejdzie, bo nie wzejdzie, gdyż po prostu nasiona były przeterminowane, miałkie. Najlepszym sposobem, słuchajcie, jak ja to robię, z tego czego mogę, zbieram nasiona. Na przykład tu mam nasiona dyni, tylko że po prostu mądry Paweł co zrobił, wszystkie kurde razem zmiksował. Tu jest gdzieś około 40 rodzajów dyni. Ja nie wiem, jak ja do tego dojdę. Będę się bawił w kopciuszka i będę musiał troszeczkę to posegregować, ale na to przyjdzie mi jeszcze czas, jak się zdenerwuję. Tu mam zaś zebrane, słuchajcie, cynie. Cała taka tytka nasiona, wracając do następnego tematu, za darmo. Jedna paczka na przykład cyń kosztuje złoty 60 i to będzie na przykład, o, coś takiego, taka tytka, tak? A ja mam tutaj tych cyni ze swoich upraw, sami widzicie ile, i za darmo. To samo możecie zrobić z aksamitką, z kosmosami, z malwami, z mikołajkami. Zbierać, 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 suszyć. I słuchajcie, macie własne nasiona. Nawet możecie nasiona pobierać, zrobić sobie z pietruszką, z marchewką. To są wszystko rośliny dwuletnie. One w pierwszym roku wytwarzają korzenie, wytwarzają liście. Drugim łodygi i kwitną. I po prostu zaczekać, przeczekać ten czas, aż ładnie zakwitną, ściąć. Jak przekwitną i się ususzą, ścinamy je tak jak koper, bo są takie baldaszkowate rośliny. Ścinamy, suszymy, z dotycki sypujemy i mamy własne nasiona. Teraz na te czasy to akurat powiem Wam, żebym polecał Wam tak robienie czegoś takiego, bo nie wiadomo, jak to dalej będzie. Kupiłem sobie 9 mieczyków.
I ciekawostka, będę siał w tym roku len. <laughs> Na każdej rabacie, tak sobie wymyśliłem, zrobię tak po takiej chmurze lnu. Będę po prostu do garstki brał len i rozrzucał. Niech wiatr go sobie sieje. Zobaczymy, co z tego będzie. A może coś będzie fajnego. A jak nie, no to się go wyrwie i się go tam zużytkuje. Dobra, nie będę wam zabierał czasu. Jutro czekają mnie prace w ogródku warzywnym. Muszę troszeczkę uporządkować, mam bałagan straszny po tych huraganach, wichurach. Grabienie, sprzątanie, no i się biorę za warzywnik, słuchajcie. Miło było, dziękuję wam serdecznie za uwagę, życzę miłego dnia, pokoju, spokoju dla wszystkich. Siema.